czytałem taką książkę Litona Ostatnie Dni Pompejów. To jest taka powieść bardzo stara, bardzo dawna, pokazująca to, co działo się, co się stało w Pompejach i w Herkulanum w 79 roku po narodzeniu Chrystusa. Okazało się, że wybuch Wezuwiusza zaskoczył wszystkich, jak w migawce aparatu fotograficznego, jakby ktoś chciał zrobić jakąś tragiczną rzeźbę. Są postaci Uciekające z Pompejów. Jest, wszystkie, te postacie zostały oblane lawą wulkaniczną i zastygły, jak w migawce aparatu. Jest gdzieś tam matka tuląca swoje dziecko, jakby chciała je osłonić przed pływem wulkanicznym. Yy, są osoby, które uciekają. A dlaczego to jest takie dziwne? Okazało się, że ten wulkan dawał sygnały. Było słychać dudnienie, yy, było słychać syk tych gazów i dymów wydobywających się z impetem z wulkanu Wezuwiusza. Mało tego, najbardziej zaskakujące jest to, że Wezuwiusz zaskoczył widzów na widowni amfiteatru. Trwało jakieś przedstawienie, a stamtąd sam byłem w Pompejach, byłem w tym miejscu i rzeczywiście wyraźnie widać ten wierzchołek Wezuwiusza. A więc ci ludzie potraktowali te ostrzeżenia jako nieistotne. Tyle razy Wezuwiusz ostrzegał i nic nie było. Moi kochani, tak jest z naszym życiem. Wszystko, co przeżywam, wszystko, co teraz wydaje mi się takie ukryte i nieważne, będzie miało swoje znaczenie. Nawet się nie spodziewamy, jak szybko nadejdzie ten dzień, kiedy spotkamy się już tak na dobre z naszym oblubieńcem i wtedy zobaczy wszystko. Nawet to, co teraz nam się wydaje bardzo ukryte, nieważne gdzieś tam na marginesie naszego życia, to wszystko będzie miało znaczenie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, pewnie się już nigdy nie usłyszymy.